Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Pokażę Wam, w jaki sposób w Oplu Astrze G zdjąć osłonę słoneczną w celu jej na przykład wyczyszczenia, wymiany, naprawy i tak dalej, i tak dalej. Żeby zdjąć tą osłonę, potrzebujemy zdjąć tą zaślepkę plastikową, którą tutaj mamy. W jaki sposób zdjąć? Oczywiście bierzemy sobie śrubokręt na szerokość tej dziurki najlepiej, żeby nie uszkodzić plastiku, wtedy większą powierzchnią naciskacie, lekko dociskacie i podważacie w stronę wnętrza samochodu, tak jak widzicie, i wtedy ten element po prostu sobie wyskoczy. O, zaraz wyjdzie. O, już wyszedł. Prosta sprawa. Tu nie trzeba się jakoś specjalnie nacudować. Tak wygląda konstrukcja tego elementu. To jest po prostu na zatrzasku, wystarczy podważyć i element jest do zdjęcia. Przepraszam Was za brudne paznokcie, ale trochę grzebałem przy samochodzie. Dobra, e, druga część. Żeby zdjąć teraz ten cały element, jaki tutaj jest, potrzebujemy tę metalową tutaj, ten metalowy element, który tak naprawdę bardzo mocno dociska ten plastik do karoserii, odważyć, że tak powiem, czyli rozważyć do wnętrza, czyli musi zejść z tych plastikowych bolców, które tutaj mamy. Żeby zeszło z tych dwóch plastikowych bolców, postaram się Wam to pokazać z bliska, żebyście wiedzieli, o czym mówię. O, tak to wygląda. E, musimy podważyć po prostu ten element cały. Zobaczcie. Od wewnętrznej tu strony, od tej ścianki, jaka tu jest, po prostu wsadzacie śrubokręt płaski, dociskacie i jak jest dociśnięty już do jakby karoserii, podważacie i schodzi z tego e, bolca. Ten śrubokręt, ta nakładka jest trochę za duża, ten bit. Zdejmiemy go i założymy znacznie mniejszy. Jest po prostu za gruby tutaj przy końcówce i nie wpycha się tam pomiędzy, więc weźmiemy sobie troszeczkę chudszy bit i nie będzie problemu. Jedna chwila. O, taka trójka, myślę, będzie dobra, płaska. O, już ją mamy. Tą piątkę założymy z powrotem. I zaraz Wam pokażę, w jaki sposób to, to zrobić. Dobra, zakładamy. Dobra, i już jest założone. Dobra, teraz patrzycie. Tutaj pomiędzy ściankę a ten element metalowy dociskacie. Ciach, zeskakuje z plastikowego tu zatrzasku, jak widzieliście. Teraz tak, drugi. To samo. Ciach, dociskacie, zdejmujecie. Jak już widzicie, w tym momencie mamy e, rozbrojone, że tak powiem, ten zacisk czarny. I teraz, żeby zdjąć ten cały plastikowy element, potrzebujemy ten czarny element, który tutaj jest, jeszcze odciągnąć, że tak powiem, od tych plastików do wnętrza. O, w ten sposób. I to samo robimy z drugiej strony, czyli chodzi o to, żeby po prostu ścisnąć ten element. Można to zrobić kombinerkami takimi cienkimi, jeżeli macie, albo po prostu tu śrubokrętem, a drugą ręką tu chwytacie i tak podważacie, podważacie, ruszacie i to samo zaraz wyskoczy. E, Nie będę akurat ściągał w tym momencie, bo nie mam takiej potrzeby, ale możecie mi po prostu wierzyć, że chodzi tylko o to, żeby to w jedną i w drugą stronę do, do środka, że tak powiem, dociągnąć i wtedy już ten cały plastikowy element jest wolny, możecie go ściągnąć i tak samo się potem zakłada, czyli na cały ten element wsuwacie od tej strony, od tej strony, jak pokazuję ten czarny element tutaj do końca. Jedyne co potem robicie, to całość dociskacie do karoserii. Sprawa jest banalnie prosta, tylko polecam robić to właśnie dobrym śrubokrętem, tak żeby wam to coś nie zeskoczyło, coś nie uszkodzić sobie tutaj tej tapicerki, coś, czegoś po prostu nie zepsuć. Tak więc tu odginacie i tyle. Ja założę teraz z powrotem, bo nie będę ściągał. Pokażę wam już, jak jest ściągnięte. O, klik z powrotem na, na te bolce plastikowe. O, i ja mam już w pełni założone, nic tu się nie rusza, wszystko jest ok. Zobaczcie. I zakładamy sobie ten oto, tą zaślepkę z powrotem, czyli najpierw wkładacie element od tej strony bliżej szyby, tak jak widzicie, ciach. Jak już tam najdzie, to potem tutaj. I żeby to naszło do końca, oczywiście potrzebny wam będzie śrubokręt znowu, czyli chodzi o to, żeby to po prostu docisnąć. Jak już to sobie dociśniecie śrubokrętem, palcem, raczej mi się to nie udało, no to będzie wszystko koniec. Jeszcze chwilę, bo jak widzicie, jak się kręci film, to nie jest to takie proste, a jak się robi to po prostu normalnie dwoma rękami, to wszystko idzie ekspresowo, bezproblemowo. Momencik jeszcze. O, ciach. O. I teraz trzeba to jeszcze docisnąć. Można to właśnie drugą stroną śrubokręta. O. Momencik. Poczekajcie, zaraz to założę jeszcze raz, bo jak tak widać się ktoś śpieszy, to niestety nie leci tak jak trzeba. No dobra, udało się to dosunąć bezproblemowo. Jednak ten problem, że mi to wypadło, problemem było to, że ten, ten plastikowy duży element, tutaj chodzi mi o ten płaski, jak widzicie, tutaj mamy drugie, ten element plastikowy jest prosty i on ma jeszcze jedną funkcję. On wchodzi równolegle, prostopadle tutaj pomiędzy te czarne zaczepy w taką mikroszparę, która jest właśnie taką szparą jak szerokość czy głębokość tego elementu, i on jakby jeszcze rozpycha te czarne dwa zaciski jeszcze dalej, żeby jeszcze mocniej trzymało się to wszystko karoserii. Tak więc nie jest tak, że może trochę źle na początku pokazałem, akurat kręciłem i trochę mi się za szybko chciało to zrobić. Jak wsadzacie, to ten element trzeba wsunąć w tą szparkę, którą tam taką zobaczycie. Trzeba do, dokładnie jak wsadzacie, to ją po prostu zobaczycie. Nie można tego wsadzić tak, czyli dociskać tak i tak. Po prostu ułamiecie ten element tutaj. Ten element ma wejść dokładnie równo w taką szparkę, w te czarne zaciski. Dobra, mam nadzieję, że to jest wszystko jasne. Ja się zaś rozgadałem jak, jak diabeł tasmański.
w bajce, ale myślę, że wszystko jest jasne, jak to ściągnąć. Czyli ten plastik ściągamy, ro-, dwie rozpórki do środka, bach, ściągacie. Potem wkładacie czarną rozpórkę w ten element plastikowy, który tutaj mamy, e, i całość dociskacie do karoserii, gotowe. Zaślepka na miejsce i tyle. Tak więc bardzo prosta robota. Na dwie ręce to jest pikuś, a na jedną, jak widzicie, e, gdy drugą e, trzyma się kamerę, no to nie jest już tak prosto. Dobra, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Oczywiście subskrybujcie nasze dwa kanały forum wiedzy kropka p l i Opel Astra G poradniki wideo. Trzymajcie się.